Jesienny między nowym wzrostem liści. Panie, gdy nie odnowisz wnętrza mego, to wyschnie i nie wyda owoców. Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Wesołych świąt, błogosławieństwa Bożego.
Dobrze, Bóg zapłać.
Bracie, mogę cię ucałować?
Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać, szczęść Boże.
Boże, bracie Józefie.
Bóg zapłać, Bóg zapłać. Bóg zapłać.
Niech się modli Ojciec za nami.
Bóg zapłać, z Bogiem, wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże. Święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Proszę się modlić o nawrócenie Romana i Darka.
Dobrze.
O nawrócenie.
Bóg zapłać.
O pracę dla siostry, zdrowie dla mojej mamy.
Tak, dobrze.
I o świętość dla mojego dziecka, o łagodność.
Dobrze, Bóg zapłać.
Bardzo proszę, a my będziemy też pamiętać.
To może się wspólnie pomodlimy do opatrzności Bożej.
Tak.
To ja będę jeszcze Bogu polecał, żeby się uśmiechnął do waszych próśb, intencji, jakie przynieśliście do Kalwarii. Szczęść wam Boże.
Świt poranka, jeszcze szarawo było, ciemno. I ja szedłem do piwnicy, do Pana Jezusa, bo miałem dróżki odprawione. Zeszedłem niżej, a obejrzałem się, a widzę Pana Jezusa przy słupie uwiązanego i tak spoglądnął na mnie litością. Szukał litości i pociechy, żeby współczucie mu okazać na straszne biczowanie. Ja by chciał powiedzieć, patrz, jak cierpię. Zobaczyłem to. A wiele miałem takich. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze, na wieki.
Ciebie Boga Ojca Niezrodzonego, Ciebie Syna Jednorodzonego, Ciebie Ducha Świętego, pochodzącego Świętą Nierozddzielną Trójcę, całym sercem, ustami i uczynkiem chwalimy, błogosławimy, wielbimy, czcimy i miłujemy. Amen. Takie natchnienie dostałem, żeby i to na pamiątkę uczynić. Jak Pan Jezusa złożyli do grobu, to tę cierniową koronę, co miał na głowie, to spalili ją. A to, że ja się podpalałem, to oni podpalali włosy, jak go pojmali. Jak go pojmali, to związali powrozy i mieli takie pochodnie jak to, większe. Takie duże i tak pod brodę z tyłu na tu. Podpalali mu to było za życia jego jeszcze. Jak mu podpalali tę brodę. A cierniową koronę to spalili dzień przed zmartwychwstaniem. O, ja kocham Pana Jezusa, to wszystko go naśladuję. I ogrójec, i wieczernik. Mój Boże, napisałem list do Ojca Świętego. Byłbym mu tu oddał. I nie ma go. To nie ten. Matko Bosko, nie ma. Cóż będę Dmitrem mówił? Jeszcze nie ma nigdzie. Święty Antoni. Nie ma nigdzie. O, jest.
Może już ostatnim razem, może cię już.